Witam panowie i panie, z tej strony Imirr i dzisiaj pogrywamy sobie jeden na jeden z Grzesztofem na Crazy Jumpie. Przywitaj się, GrzesztoF.
Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Tak, i, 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 i będzie u niego druga część z A W P na, na innej mapie, więc zapraszam. Ja tu wrzucę o dwudziestej pierwszej dzisiaj, to ty będziesz miał o dwudziestej drugiej jakoś tak, nie?
No, bo nawet wcześniej, no coś takiego. Ej, no zabiłeś mnie.
Także no, my sobie pogrywamy. To to czekaj, ja resnę, żeby było sprawiedliwie. Teraz będziemy tak prawilnie grać.
W sumie to już graliśmy, no ale to było zajęcie ten, powiedzenia, co się...
Tak.
Dobra, to jeszcze raz. Już resetowałeś?
No. Już, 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 tak, tak, już.
No dobra, to polecimy, nie?
Lecimy teraz, trzeba cię rozwalić. Do zera. <laughs> Jak się uda. Oj, no, no właśnie, <laughs> o to chodzi. Także to raczej się już nie uda do zera, ale cóż, można jeszcze raz resnąć.
Mo, mo... <laughs> Nie, już raczej nie.
<laughs> Nie, teraz już się nie bawimy. Teraz to już...
Bo już to... Teraz mógłby być mój ostatni, to... A.
No, to, to już raczej...
Tylko, że...
Spadłeś?
Nie, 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 jeszcze. Tylko, że tutaj porównanie trochę rank...
Okej.
Porównanie rank trochę jest różne, bo ja jestem, koledzy drodzy, gold. Ła. To tak gold przeciwko tobie to tak trochę słabo, nie?
Ale ja miesiąc nie grałem, to masz szansę.
No, teoretycznie mam.
Oj, źle.
Ale masz jednak tą rękę jeszcze przyzwyczajoną.
Lekko może mam.
Zobacz, jak dostaję. Ja spadam normalnie. O, beton. Przynajmniej beton był z wodą, to chociaż amortyzuje upadek, nie?
No to... No oczywiście, w realu też.
Jak cię dorwać normalnie?
Oj, no właśnie trochę mnie dorwałeś. Czemu gramy w ogóle jeden na jeden, pewnie się spytacie, no bo, bo lubimy.
Tak, dokładnie, lubimy.
Mogliśmy kopa nagrać, ale tak pomyśleliśmy sobie, że na dwa kanały, czemu nie?
No.
No także ciekawie, nie wiem, coś może z Grzesztofem się jeszcze pojawi, nie wiem, zależy, czy będziemy mieli czas. Oj, no to, no to nieciekawie chyba dla mnie trochę.
Czas i chęci.
No, oj, głównie chęci.
Dokładnie.
<laughs> Oj.
O, tak, zabiło mi się.
No, niestety. Gramy ogólnie do dziesięciu, jeżeli to będzie krótko, bo chcemy tak, żeby pięć minut wyszło, coś koło tego.
No, żeby to były króciutkie takie odcinki.
Takie, żeby wam nie, nie, nie tego, nie, nie, nie tracić po prostu czasu i tyle tak naprawdę.
Dokładnie.
Bo kto ogląda tam dziesięcio-dwudziestominutowe z jeden na jeden?
O, zabiłem.
<laughs> No to teraz będzie ciekawe.
Wiadomo, taki, taki krótszy jest, mi się zdaje, nawet lepszy.
No też mi się wydaje, tak więcej tego, wiesz, wrzuci się na kanał, więcej się zarobi. <laughs> Nie.
Nie no, każdy ten obejrzy na przykład cały, chociaż.
No tak, każdy obejrzy cały, nie będzie przewijania niczego.
Ale zablokowała mnie beczka. No nie ma czym przewijania, tak nieraz się wstawia, nieraz po pół godziny, ja wstawiam na przykład u siebie mecze czy godzinę, to nieraz się nie chce tego oglądać, ale nieraz naprawdę są ciekawe. O, ała!
<laughs> No. To chcesz jakiś temat poruszyć, czy niezbyt?
Wiesz co, ja nie mam żadnego tematu, mam pustkę w głowie.
O, patrzcie, co, co pojawiło się na czacie, widzisz też to?
Nie?
Że Columbus dwa tysiące szesnaście Fnatic kontra FaZe Clan teraz jest na Mirage'u. U mnie się pojawił taki komunikat.
Nie mam tego.
No to nie wiem, pewnie się pojawi później.
Możliwe. Ja miałem, jak weszłem w C S a, to mi się gra otworzyła właśnie.
No.
Ktoś grał tam.
No, tam też właśnie grali. My sobie teraz gramy właśnie jak jest M L G. Mnie szczerze e-sport jakoś tak średnio korci.
Ała.
Ciebie też?
Znaczy, jak byłem w tamtym roku, tak, nie w tym, tylko w tamtym na I M-ie, to powiem ci, no obejrzałem tam kilka meczyków. Nie żebym jakoś wybitnie, bo tam trochę było za zajęć innych niż tylko oglądanie, no ale było, nie? Można było.
U mnie to chciałem ogólnie pojechać na I M, ale zawsze mi szkoła wyskakuje tam, wiesz, bo ja zaoczne mam, także...
Ja, no, rozumiem.
Ma, masakra naprawdę.
No akurat jeszcze technikum to miałem, mogłem sobie pozwolić na weekend, nie? Zjechać.
No tak, ja mam problem, bo mi akurat, wiesz, zawsze mogę mieć miesiąc wolnego albo nawet dwa czasem i nagle akurat, akurat I M, szkoła. Super, nie?
No, czasem tak jest.
To jest masakra. Często tak jest.
Najgorzej, najgorzej jak tak trzy lata pod rząd.
No ja na przykład teraz mam akredytację na Pyrkon i sobie też nie pojadę.
Aj. Na Pyrkon?
No chciałem na Pyrkon pojechać, mam akredytację, no ale niestety też szkoła wyszła i tak dupa trochę. Cóż. Życie. No nie, no...
O. Ej, nawet nie, powiem ci, że mi nie idzie tak źle chyba.
No myślałem szczerze, że gorzej ci pójdzie, ja myślałem, że mi lepiej pójdzie i tak trochę słabo chyba, nie? <laughs>
Tak może ten, wiesz, pod presją nagrywania lepiej mi idzie, bo jak nagry-, ten, próbowaliśmy przed tym y, robić sobie takie wstępy, to przegrywałem cały czas i takie tam. A teraz trochę lepiej idzie.
Napięcie, wiesz, i ciśnienie wzrasta. To tak, tak...
No, ciśnienie, dokładnie.
No to... Ja...
Determinacja taka nawet, można powiedzieć.
Dawaj pistoletami.
Tak, jak ja...
Oj! Oj, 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 nie, nie, nie. No halo, halo, please. Dobra, czekaj, mam pomysł. <laughs>
Nie, to było takie świńskie.
Upokorzenie pod koniec, nie?
No.
No ale dobra, no koń...
Upokorzę cię w kolejnym za W P. Też z metra strzelę.
No właśnie, u niego będzie... U pana GrzesztoF'a będzie następny Z W P, także zapraszamy o godzinie dwudziestej drugiej. Mam nadzieję, że jak najwięcej osób to obejrzy, bo szczerze nie wiem, jak to będzie o dwudziestej pierwszej. Najwyżej sobie obejrzycie jutro czy coś.
No jutro można też obejrzeć. Przecież nikt nikomu nie broni, nie?
No, odcinki nie znikają. Odcinki z YouTube'a nie znikają, chyba że powiemy na nich coś y, takiego na przykład obrażającego innych YouTuberów, ale tego nie zrobiliśmy, także no.
No nikogo nie obraziliśmy i nie obrazimy.
Chyba. Spróbujmy kogoś obrazić.
Yy, nie, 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 bo szkoda materiału.
Dobra. No, szkoda czasu i materiału, ale dobra, no kończmy ten odcinek, bo to niepotrzebne przedłużanie.
Tak, dokładnie.
Także
To ja też się po pierwszy mogę pożegnać.
proszę bardzo, możesz się pożegnać pierwszy.
No to bardzo... To nie pożegnam się, wpierw jeszcze powiem. Zapraszam, żebyście zasubskrybowali mój kanał, bo też będę wrzucał różne rzeczy ciekawe może dla niektórych. I bardzo dziękuję za obejrzenie tego u Imirra i bardzo polecam tego człowieka.
O. Ja też bardzo polecam.
Trzymajcie się. Pa, pa.
No elo, to ja też się żegnam, krócej, elo po prostu.
<laughs>